Witam Was serdecznie, kochani. Tutaj mamy, tutaj mamy, kochani, to co świeci, to jest kamera z diodami podświetlającymi, podłączona do tego komputera. I tu mamy komputer, który jest z roku dwa tysiące dziewiątego. W październiku było jego pierwsze uruchomienie tego komputera. On jest rozbudowany po prostu do granic możliwości. O. Dysków ma podpiętych ile tylko było można. Można byłoby jeszcze ze dwa podłączyć, ale myślę, że wystarczy. On ma tak cztery dyski terabajtowe, jeden półgigowy, a drugi będzie podłączony, drugi będzie ośmioterabajtowy i myślę, że wystarczy. No i to jest fajny komputerek. Ma też świetne chłodzenie Ninja dwa. No i tak fajnie się z niego korzysta. Ma też bardzo fajne oprogramowanie. Um, od lat można powiedzieć, że tam rozwijał się system w tym komputerze przez wiele miesięcy, lat nawet, bo część programów pozostała zaakceptowana z Windowsa siedem i został przy, z, e, no jak to można powiedzieć, Windows siedem udoskonalony w formie Windowsa dziesięć. No i część programów nawet do tej pory działa, która została przeniesiona z siódemki na dziesiątkę. No i programy z dziesiątki zostały jeszcze bardziej rozwinięte, rozbudowane i pracują w tym komputerze. I ma taki bardzo fajny, też ma bardzo fajny przybornik, jak to można powiedzieć, jest bardzo pięknie, um, każdy szczegół dopracowany, wiele różnych fajnych programów jest, bardzo ładnie jest zagospodarowany system e, w różne fajne programy, między innymi do dźwięku, grafiki i takiej bazy. No i on bardzo pięknie chodzi, co dziwne, dziwne, niesamowite jest, chodzi bardzo pięknie, jest po prostu super.
Że miło jest po prostu go uruchomić, popatrzeć, powspominać dawne czasy z ubiegłych lat. Um, tam jest na pulpicie Viki Gabor, na takim różowym tle, e, takie śliczne ujęcie dwóch Viki Gabor jest piękne, coś fajnego. No i natomiast tu jest tak fajnie. Fajnie, że on <clears throat> jest oczywiście pośród całej infrastruktury. Ma też fajną kartę graficzną. <clears throat> Przeszedł trochę na ulepszenie oczywiście. Ma pamięci do fulla. Um, ma zasilacz ponad po potrzeby możliwości. Ma tam osiemset pięćdziesiąt Chieftec. Że fajnie jest. Naprawdę fajnie jest. Każdy komputer ma w sobie coś niesamowitego. <clears throat> Pomijając fajne programy muzyczne, to jeszcze różne fajne pro programy w systemie. Że każdy komputer jest wyjątkowy w swoim stylu. No dobra, kochani. To hej. Pa, chciałem się tym z wami podzielić. Dzisiaj tak troszkę szybciej jechałem, bo musiałem trochę czas nadrobić. Bo troszkę się zasiedziałem tutaj robiąc te biurko. I musiałem trochę czas nadrobić. Ale staram się tak wyrabiać, żeby nie nadrabiać czasów. Żeby sobie jechać tak bardziej lightowo. No dobra, kochani, hejka, pa.